Cześć, z tej strony Esmeli, położna rodzinna. Witam Cię bardzo serdecznie na moim kanale. Jeżeli jesteś w ciąży i chciałabyś przygotować się do karmienia piersią, to koniecznie wysłuchaj to nagranie do końca, ponieważ opowiem Ci w tym filmie, jakie konkretnie kroki należy podjąć, żeby maksymalnie zwiększyć swoje szanse na bezproblemową laktację. Jeżeli myślę o przygotowaniu do karmienia piersią, to myślę o pracy na takich czterech bardzo ważnych obszarach, które za chwileczkę omówię. Mianowicie chodzi mi o to, co mamy w głowie, to jest obszar numer 1, o to, co mamy w domu, to obszar drugi. 3 to jest praca z naszym ciałem fizycznym i 4 to jest praca z otoczeniem. I kolejność nie jest tutaj przypadkowa i właśnie zacznę od tego ostatniego punktu, ponieważ wiem i widzę, ile krwi może to otoczenie napsuć świeżo upieczonej mamie, jeśli właśnie jest mało wspierające, a czasami wręcz demotywujące. W tej kwestii musimy sobie uświadomić trzy prawdy. Decyzja o tym, czy będziesz karmić piersią i jak długo, należy tylko i wyłącznie do ciebie. To są twoje piersi i twoje dziecko. Dlaczego więc przejmujesz się opinią innych? Prawda numer 2. Wszyscy inni, czy mówimy tutaj o teściowej, sąsiadce, szefie, przypadkowym panu w parku, oni wszyscy mogą sobie reagować na nasze karmienie piersią jak chcą. Nie bierz tego do siebie, nie bierz tego zbyt osobiście, zbyt personalnie, bo tu nie chodzi o ciebie, tu chodzi o nich. Bo to, jak oni reagują, wynika właśnie z ich własnych doświadczeń, z ich wiedzy na temat laktacji. A często ta wiedza jest już dawno mocno nieaktualna, czy z ich przekonań, więc po prostu może im się to podobać lub nie. Prawda numer 3. My nie mamy wpływu na to, co inni zrobią, jak zareagują, co powiedzą. My nie jesteśmy w stanie tego do końca przewidzieć, co dopiero w jakiś sposób kontrolować. Natomiast to, na co my mamy realny wpływ, to to, jak my sami się zachowamy, jak my sami zareagujemy w obliczu danej sytuacji. I w tym miejscu właśnie warto zadać sobie kilka pytań. Czy ja potrafię jasno komunikować się ze swoim otoczeniem, tak żeby oni wiedzieli, czego ja chcę? Czy ja jestem dla siebie wspierająca? Czy ja potrafię stanąć murem za sobą, za swoimi decyzjami? Czy ja jestem pewna siebie w tym, co robię? Czy może szukam właśnie tego potwierdzenia, tej aprobaty na zewnątrz i dlatego tak się wkurzam, kiedy tego nie widzę?
I czy ja potrafię być asertywna, czy ja potrafię zdrowo wyznaczać swoje granice, kiedy ktoś nieproszony wchodzi z butami w moje życie. Słuchajcie, kochani, to jaką my mamy relację z samym sobą, z samą sobą, rzutuje na to, jakie mamy relacje z innymi, ze światem. Dlatego według mnie praca z naszym otoczeniem to jest tak naprawdę praca z tym, co my mamy w głowie. I tu właśnie przechodzimy do tego obszaru, który wymieniłam jako pierwszy, czyli to, co mamy w głowie. Tu chodzi mi przede wszystkim o naszą wiedzę na temat laktacji. I tą wiedzę powinna przekazać nam położna przede wszystkim, czy to w ramach indywidualnej, czy grupowej edukacji przed porodem. I tu Was też ostrzegam, że za dużo wiedzy w tym przypadku może zaszkodzić. Chodzi mi o to, że przygotowując się do karmienia piersią, naprawdę nie ma sensu studiować każdą możliwą patologię, jednostki chorobowe sutka, anomalie w budowie jamy ustnej dziecka, jeżeli my nie mamy podstawowej wiedzy o tym, jak działa nasza fizjologia i jak ją możemy mądrze wspierać. Więc tu nie chodzi o to, żeby mieć jak najwięcej wiedzy na temat laktacji, ale o to, żeby mieć tą wiedzę odpowiednio dostosowaną do swoich potrzeb i możliwości, a wiedzę specjalistyczną zostawić specjalistom. Poza tym, w momencie, gdy my się stajemy rodzicami, musimy trochę zmienić nasz kanał komunikacji z otoczeniem. Z takiego analitycznego, typowo myślącego jak dorosły, na taki, który bazuje na czuciu bardziej, na emocjach, czyli na kanał emocjonalny. Więc kiedy w grę wchodzą ogromne, naprawdę ogromne emocje, to i tak wielu informacji, które wydawałoby się, że przyswoiliśmy już na szkole rodzenia, po prostu nie będziemy pamiętać. Tak więc lepiej mniej wiedzy opanować, ale bardziej przydatnej. Czyli jeszcze raz powtórzę, nam zależy na tym, żeby wiedzieć, jak działa nasza fizjologia i jak ją możemy mądrze wspierać. Więc ważna jest wiedza, ale nie tylko, bo istotne są tutaj w tym obszarze też nasze przekonania, nasze odczucia, nasze obawy. Jakby pewne przekonania są dziedziczone, to znaczy babcia mówi mamie, ja nie dałam rady cię wykarmić piersią, więc ty też będziesz miała ciężko. Mama potem powtarza to samo swojej córce. Babcia nie mogła mnie wykarmić, ja też miałam mało pokarmu, więc ty się nawet, córeczko, nie męcz, najlepiej kupcie już na zapas mleko i butelkę, bo na pewno wam się przyda. Tego typu przekonania są niebezpieczne, często są bezpodstawne, nie ma takiej reguły, to nie jest, nigdzie nie jest powiedziane, że tak musi być. I tego typu przekonania wymagają, aby z nimi popracować, aby się im przyjrzeć.
Jeżeli widzę, że pojawia się u kobiety niechęć do karmienia piersią, to ja osobiście jestem daleka od oceniania, ponieważ nie ma niechęci, która pojawia się znikąd, która nie ma swojej przyczyny. Bardzo często tą niechęć mogło spowodować traumatyczne doświadczenie, na przykład z dzieciństwa, na przykład doświadczenie molestowania, wyszydzania, zawstydzania lub też czasem głęboko zakorzenione myślenie, że kobiece piersi są po to, żeby się podobały mężczyźnie, a nie po to, żeby spełniać swoją podstawową, naturalną funkcję. I to jest myślenie też niestety mocno propagowane przez media zachodnie, ogólnie przez kulturę zachodu. No nie da się ukryć. Jeżeli mamy do czynienia ogólnie z trudnymi tematami dotyczącymi piersi, to zdecydowanie warto te swoje przygotowania poszerzyć o rozmowę z psychologiem czy psychoterapeutą. Obszar drugi to jest to, co my mamy w domu. Przede wszystkim przestrzeń. Ma być tobie wygodnie, masz się czuć dobrze w tej przestrzeni, móc nakarmić na siedząco i leżąco. Bo jeżeli karmienie będzie dla ciebie niewygodne, to ty się szybko zniechęcisz. Co jeszcze mamy w domu? Akcesoria czy gadżety. Generalnie kupowanie na przykład mleka modyfikowanego w razie czego, butelek czy smoczka, to nie jest przygotowanie do karmienia piersią. To jest przygotowanie do tego, że to karmienie może nam nie wyjść. Generalnie do karmienia piersią to potrzebna jest tylko mama i dziecko. I ja jestem zdania, że powinniśmy kupować rzeczy dopiero wtedy, kiedy się okażą nam rzeczywiście potrzebne, a nie na wszelki wypadek. Natomiast są dwa gadżety, które myślę, że w drodze wyjątku właśnie mogłabym polecić, ponieważ wiem, że większości mamom się przydają, mnie też się przydały i widzę to w kontaktach z pacjentkami. Są niezwykle pomocne, szczególnie właśnie na początku laktacji i mam tutaj na myśli poduszkę do karmienia i kolektor pokarmu, czyli tak zwaną magiczną buteleczkę. Co jeszcze warto mieć w domu? Jedzenie na zapas. Słuchajcie, to jest bardzo ważne, żeby się zabezpieczyć pod tym względem. Żebyś ty mogła skupić się na karmieniu, a nie martwiła się o to, że nie masz obiadu. I tu też podpowiem, jak zmienić właśnie otoczenie niewspierające, tak żeby się okazało jednak jakimś tam wsparciem dla nas. Przykładowo mówimy teściowej, żeby się nie wypowiadała w temacie karmienia, skoro się nie zna, oczywiście w ładnych słowach, ale że doceniamy jej troskę i że jeżeli chce bardzo pomóc, to my chętnie przyjmiemy od niej dobre jedzenie. Nie wiem, może dobre zupy gotuje, może pyszne ciasta piecze, cokolwiek Warto się skupić na tym, co dobrego ludzie mogą nam zaoferować, a nie na tym, jakie mają braki czy ograniczenia. Co jeszcze warto mieć w domu? Namiary na specjalistów, to na pewno, ponieważ jeżeli już coś się dzieje, to nie ma czasu na szukanie, pytanie po znajomych, tylko właśnie warto się przed porodem, kiedy mamy na to czas, zorientować, jakich my mamy w okolicy polecanych specjalistów. I myślę tu głównie o położnej przede wszystkim, położnej środowiskowej czy rodzinnej, to jest to samo, doradcy laktacyjnym, fizjoterapeucie dziecięcym, fizjoterapeucie uroginekologicznym oraz neurologopedzie. Żebyśmy, jak już coś się podzieje, wiedzieli, do kogo się zwrócić o pomoc. I obszar numer 3 to praca z ciałem. Nie, przepraszam, obszar numer 4 już, ostatni. Praca z ciałem. I mówiąc o pracy z ciałem, na pewno nie mam na myśli hartowania sutków, ponieważ jest to metoda, która była polecana kilkadziesiąt lat temu, i żeby właśnie trzeć brodawki sutkowe w czasie ciąży czymś szorstkim, twardym, no bo wtedy lepiej się je przygotuje na karmienie. Dzisiaj już wiemy, że to jest bzdura totalna, że nie ma zupełnie takiej potrzeby. A co gorsze, możemy zrobić sobie więcej szkody niż jakiegokolwiek pożytku. Jakieś rany, stany zapalne i ogólne zniechęcenie do karmienia. Także to na pewno odradzam. Natomiast to, na czym warto popracować już w czasie ciąży, jeżeli chodzi o pracę z naszym ciałem, co nam może właśnie pomóc przy karmieniu, to masaż szczotką na sucho, masaż piersi z pominięciem brodawek, zimne prysznice. I jakby te dwie czynności bardzo nam pomogą z krążeniem krwi, z krążeniem limfy, regularnie praktykowane świetnie się sprawdzą jako profilaktyka zastojów czy obrzęków. Co dalej? Aktywność fizyczna. Aktywność fizyczna jest niezwykle istotna, jeżeli chodzi o przygotowanie do karmienia piersią, z czego myślę, że mało kobiet zdaje sobie sprawę. A przecież bardzo ważne jest w karmieniu, abyśmy umiały utrzymać prawidłową postawę, tak aby nas plecy nie bolały, żebyśmy dobrze się czuły w swojej skórze, w swoim ciele. Więcej o tym możecie posłuchać w jednym z moich poprzednich nagrań o tytule Trzy czynności, które poprawią wygląd i zdrowie kobiecych piersi, czy jakoś tak, powinien się Wam wyświetlić na końcu. No i ostatnia rzecz to odpoczynek, relaks. My się musimy nauczyć odpoczywać, ponieważ karmienie piersią to tak naprawdę ma służyć naszej wygodzie, temu, żebyśmy mogły odpocząć. Połóg, jak sama nazwa wskazuje, to polegiwanie. Dziecko chce, żebyśmy leżały obok niego w łóżku. I naprawdę nie robi nam tym na złość, bo na przykład nie chce, żebyśmy się umyły, czy nie wiem, wstawiły pranie. Tylko właśnie chce, żebyśmy odpoczywały razem z nim w łóżku. To tyle na dzisiaj. Jeżeli uważasz, że ten materiał był wartościowy, to pewnie wiesz, co masz robić.
Dzięki za wysłuchanie i do usłyszenia niedługo.